Książę William wywołał kolejną falę kontrowersji w brytyjskiej rodzinie królewskiej, zdecydowanie ignorując możliwość spotkania z bratem, księciem Harrym, podczas gdy ten ostatni uczestniczył w gali WellChild Awards w Londynie. Zamiast towarzyszyć bratu, William postanowił spędzić czas z Davidem Beckhamem, co jest o tyle zaskakujące, że Beckham był kiedyś bliskim przyjacielem Harry'ego. Razem z żoną Victorią byli częstymi gośćmi w towarzystwie księcia i jego małżonki oraz obecni na ich ślubie. Niestety, relacje między nimi ochłodziły się po tym, jak pewne informacje wyciekły do prasy. To spotkanie William z Beckhamem, podczas którego panowie zdecydowali się nawet na wykonanie pamiątkowych zdjęć, mogło wywołać rozczarowanie wśród fanów królewskiej rodziny, zwłaszcza młodszego z braci. Royal Family nie ma łatwego życia, ciągle borykając się z wewnętrznymi konfliktami i zmagając z falą plotek oraz nieustającej uwagi mediów, które skrupulatnie dokumentują każdy ich krok. Ten ostatni gest księcia Williama z pewnością doda kolejnych spekulacji dotyczących ich rodzinnych związków i osobistych wyborów. Ostatnie doniesienia z życia księcia Harry'ego rysują obraz człowieka, który staje na życiowym rozdrożu. Jak donosi Mail Online, rozmowa z królewskim biografem ujawnia rosnące frustracje Harry'ego, który wydaje się być coraz bardziej zniecierpliwiony podczas publicznych wydarzeń w Kalifornii u boku swojej żony, Meghan. Niezadowolenie to może być sygnałem chęci zmian w jego życiu, zwłaszcza teraz, gdy książę obchodził niedawno czterdziestą urodziny i, jak sugeruje biograf, pragnie nadać swojemu życiu nowy sens. Tymczasem relacje z rodziną również zdają się być napięte. Spekulacje, że Victoria Beckham mogła przekazać dziennikarzom informacje o sprawach rodzinnych Harry'ego i Meghan, dodatkowo komplikują sytuację. W kontekście tych doniesień, decyzja Harry'ego o ograniczeniu kontaktów z osobami pozostającymi w dobrych relacjach ze starszym bratem, w tym także biznesowych, wydaje się zrozumiała. Harry zdaje się teraz powracać do swoich dawnych pasji, takich jak ekologia i ochrona dzikich zwierząt, które były mu bliskie przed ślubem z Meghan. Ten ruch może być odczytany jako próba podniesienia własnego prestiżu i niezależności. Biograf zauważa, że Harry rozpaczliwie chce nadać sens swojemu życiu, co może oznaczać nowy rozdział, w którym książę będzie dążył do realizacji swoich dawnych, ambitnych planów. Być może nawet inspirowany niedawnymi wydarzeniami związanymi ze spotkaniem brata z Beckhamem. Czy te posunięcia pozwolą Harry'emu na odbudowanie własnej tożsamości poza cieniem rodziny królewskiej? Tylko czas pokaże, jak te nowe ambicje wpłyną na jego przyszłe kroki.